Pokażę Ci, jak zainstalować system operacyjny Linux na maszynie wirtualnej w VirtualBoxie. Pobierzmy najpierw VirtualBoxa i najnowszy obraz Linuxa. Linki są w opisie filmu. Po zainstalowaniu VirtualBoxa i uruchomieniu go wyświetli się takie okno, tylko bez tych wirtualnych maszyn. One są akurat dodane przeze mnie trochę wcześniej. Teraz dodajmy nową maszynę. Klikamy nowa, podajemy nazwę. Wybieramy nasz pobrany obraz. Ustawiamy typ na Linux i podtyp na Ubuntu. Tworzymy użytkownika systemu, podając login i hasło dla niego. Przydzielamy zasoby i klikamy zakończ. System teraz będzie się instalował. Powinno zająć to około 10 minut. OK, zainstalowane. Teraz wystarczy zalogować się na utworzone wcześniej konto, przeklikać parę okienek i gotowe.